Kolejny przepis na makowiec, ślimak. dwadzieścia gramów świeżych drożdży. Dodajemy jeden cukier wanilinowy, dwie łyżki cukru i mieszamy do momentu, aż drożdże zrobią się płynne. Przygotowujemy sto dwadzieścia pięć mililitrów letniego mleka. Do mleka dajemy dwa żółtka i jedno całe jajo. Roztrzepujemy i wlewamy do naszych drożdży. Wszystko dokładnie mieszamy. Dodajemy szczyptę soli, czterysta dwadzieścia gramów mąki pszennej. Mieszamy do połączenia się składników. I pod koniec mieszania dodajemy sześćdziesiąt pięć gramów lekko roztopionego masła. Ważne, żeby masło nie było ani za gorące, ani za zimne, po prostu letnie. Wyrabiamy ciasto. Ciasto powinno się zrobić przyjemnie elastyczne. I teraz zostawiamy je pod przykryciem w ciepłym miejscu na około godzinę.
Wyrośnięte ciasto przekładamy na stolnicę, możemy ją delikatnie oprószyć mąką. Rozwałkowujemy na prostokąt grubości około pięciu do sześciu milimetrów i wykładamy masę makową. U mnie to jest gotowa masa makowa z puszki, około osiemset gramów. Dokładnie rozsmarowujemy ją po całym cieście. Po rozsmarowaniu dzielimy ciasto na pół i każdą z części jeszcze na pół. I zwijamy w ślimak, tak jak na filmiku. Dwie pozostałe części możemy sobie podzielić, żeby było łatwiej dołożyć nam. I obkładamy wszystko w koło. Zwinięte ciasto jeszcze delikatnie rozklepujemy. Wyrównujemy bardzo lekko i zostawiamy do wyrośnięcia na kolejne czterdzieści minut. Ja tutaj przygotowałam rant, średnica około dwudziestu pięciu centymetrów, ale jeśli nie mamy rantu, wystarczy blaszka wyłożona papierem do pieczenia z posmarowanymi bokami o średnicy dwudziestu czterech centymetrów. Wyrośnięty makowiec smarujemy żółtkiem z jedną łyżką mleka i szczyptą soli.
Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach godzinę, godzinę dziesięć minut. Najlepiej środek sprawdzić sobie suchym patyczkiem. Upieczony makowiec polewamy lukrem. U mnie lukier jest z pięciu łyżek cukru pudru, do tego trochę soku z cytryny. Można też zwyczajnie posypać samym cukrem pudrem. Sok z cytryny wciskamy powoli, żeby nie wcisnąć go za dużo.
Do dekoracji użyłam także skórki kandyzowanej z pomarańczy przygotowanej w domu oraz prażonych migdałów. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do obserwacji, subskrypcji kanału. Życzę smacznego.